Cześć, to ja Monika i w dzisiejszym filmiku przedstawię Wam wszystkie moje zwierzęta. A więc zaczniemy od moich papug. Yy, moim kamerzystą jest yy, i moim pomocnikiem jest Krystian F. A więc wchodzimy i przedstawiamy moje ptaszki. Na razie ich nie widać, nie ma. I teraz tada! To są moje papuszki faliste. Niebieski pan ma na imię Mikser, a żółta pani to Jula. Oto moje papuszki, tak wygląda ich domek. Tak, moje kochaniutkie. A? E, dobrze, ty kameruj tu papuszki. A teraz oto mój kocurek. To jest mój kocurek. I opowiem wam taką śmieszną historię. E, mój... Jak, jak mój kocurek był malutki, tak jak byłeś malutki, mój kochany, to mój tata nie znał się, <laughs> jak sprawdzić płeć kota, więc jego, jego kolega umiał, no i powiedział nam, że to jest kociczka. A w pewną sobotę, on, on już miał prawie rok, przyjechał do nas weterynarz i mówi, o jaki ładny kotek, podniósł go i pyta się mnie, jak się wabi. Ja mówię, że Jessie, a on mówi, przecież to jest kocur. A ja mówię, jak to? Sprawdził jeszcze raz dobrze i to jednak jest kocurek. Wiem już o tym od tygodnia. Tak, ty obojniaczku mały. Yy, więc proszę was, yy, napiszcie w komentarzach, jak mam nazwać mojego kocurka. Yy, najfajniejsze imię, które mi się spodoba, to... To, to cię tak nazwę, koci, kocurku. Miałam już kociczko mówić. Dobrze, kocurek sobie tutaj będzie odpoczywał w swoim sanktuarium, na swojej kanapie, a my idziemy przedstawić nasze pieski. Nasze moje pieski, nie nasze. Dobrze. Od razu mówię, że nie umiem montować filmów. Obejrzyjcie mój, moją zapowiedź, to tam wam wszystko powiem. I dlatego nie robię cięć, bo nie umiem. Ja własnym aparatem. A oto moje pieski. I zapomniałam jeszcze powiedzieć, że y, mój kotek to mieszaniec, taki dachowy. A tu są moje kochane pieski. Daj, teraz ja je nakameruję. Tu moje pieski.
No, już się cieszycie, tak? I dlaczego są w kojcu? On tu, tu jeszcze najpierw, to za chwileczkę, tutaj pisze Śnieżka i Scooby. I Scooby. Dobrze. O, tutaj mają mm, takie, taki uchwyt, taki przekręcany. Może zademonstruję. O, w ten sposób. Tu mają sobie wodę. I tutaj ich budy. To jest Śnieżka. Tak. Śnieżka jest mamą Scoobiego. Śnieżka ma już pięć lat, a Scooby ma trzy. Dobrze. Aha, jeszcze tu mają takie wieszaki, tu mają kongi, tu mają smycze, szelki, kongi. Kongów im teraz nie daję, bo by wypadły poza kojec. I tam mają jeszcze nożyczki i szczotkę. O. Kong Classic. Tu jeszcze mają takie gryzaki, one je y, cały czas wywalają poza kojec, oczywiście. A gdzie jest drugi gryzak? O, tu jest drugi gryzak, o. Dobrze. Y, więc y, dlaczego są w kojcu? Ponieważ moja mama, to, mo, ponieważ, zacznijmy to inaczej. Ponieważ moje psy są długowłose i się lenią, <laughs> a zwłaszcza w tym miesiącu, w tych dwóch miesiącach się lenią bardzo. No hał, hał, co tam się masz? Moja mama powiedziała, że nie, nie będą w domu mieszkać. I tylko czasem tak na zimę, jak ich wypuszczam, to przychodzą do domu, siedzą sobie. A tak to są tu, mają tu bardzo dobrze. Yy, no. Nie leję im tam nigdzie. W zimie trzeba odśnieżać. Yy, u nas w marcu, powtarzam, w marcu była śnieżyca. I, i po prostu były ponad trzy, trzymetrowe zaspy. No Śniesio, co tam masz? No. Mają się tu bardzo dobrze, tak, moje kochane. I gdzie mieszka mój kotek? Śniesiu, spokojnie. Dobrze, teraz idziemy do miejsca, w którym mieszka mój kotek. Mama też nie chciała e, w domu kota. Oczywiście szkoda jej kilku włosków. No ale e, e, właśnie włożyłam w to jak najwięcej pieniędzy, żeby e, mój kocurek miał jak najlepiej. I teraz zrobię taki oto domek mojemu kochanemu kotkowi. Środek.
Ma jeszcze taki, ma jeszcze taki jakby y, chodniczek i tak taką leżankę, ale one akurat są w praniu, więc dałam mu kocyk. Tu ma swoją miskę z wodą i tu wchodzi kuweta. Kuweta jest, y, kuweta, kuweta się suszy. Ja, ja nie używam żwirku. Ja nie używam żwirku, tylko ja używam normalnego piasku. Dlaczego? Bo ja teraz oszczędzam. No i ponieważ y, to nie ma, to nie ma za bardzo wielkiej różnicy. Właśnie ten, y, y, czy jest taki piasek, czy taki, bo są bardzo drogie. Ale jak jeszcze moje kotki miały inne zamieszkanie, y, to właśnie wtedy y, no, no po prostu mieszkały gdzie indziej. I, I właśnie moje koty mieszkały gdzie indziej i kupowałam im żwirek, ale stwierdziłam, że to jest za drogie, zaczęłam suszyć y, zwykły piasek i to naprawdę nie ma żadnej różnicy, bo i tak do tego sikają, czują się dobrze. Y, że ja wezmę teraz kamerę y, i będę miała niedługo papugę żako. Niedługo pojawi się u mnie ten piękny ptak. Y, I właśnie o, tu mieszka kotek i o, tu ma takie drzwiczki. O, sobie tutaj wchodzi. Ma cztery funkcje. Tu ma i tak, i tak. Oj, troszkę one się zacinają. Tu ma, że tylko wchodzi. O, a proszę wyjść już nie da rady. Ym, potem tu następna funkcja to jest stop, że ani z tej, ani z tej strony nie da rady wyjść. Następna funkcja tylko, że wychodzi, a wchodzić już nie może, ale yy, w nocy jak jest zamykany dajemy tu i przykrywamy tym. Dlaczego? Dlatego, że mój kocik umie sobie to przesunąć. Nie wiem, jak to robi, bo tu po prostu nie ma do tego dostępu, tylko jest to, a tym za bardzo się nie przesuwa, no prawda? No i mój kocik taki sprytny jest, że sobie przesuwa tu. I dlatego trzeba tym zasuwać, bo nieraz jak przychodzę rano, to jest ustawione na przykład na tym, a nie na, na wyjściu, na samym zamknięciu. O. Dobrze. Ym, więc tu sobie mieszka mój kotek. Hmm. No, a więc przedstawiłam już moje y, wszystkie zwierzęta. Y, mam nadzieję, że pomożecie mi w, real, w realizacji y, mojego kanału, że pomożecie mi właśnie y, przy montowaniu filmów, ale oglądnijcie moją zapowiedź kanału, tam się wszystkiego dowiecie, ponieważ nie będę już przedłużać y, filmu. A jeszcze jedno. To jest Pusia.
Pusia to nie jest mój kot, Pusia to jest kot mojej babci. Pusiu, przedstaw się. Miał, powiedz miał. Pusiu, Pusiu, powiedz miał. To jest kot mojej babci i kocik sobie przychodzi e, do mojego kocurka i się razem bawią. Nie w ten sposób, jak myślicie, e, ale bawią się. Tak, lubię się bawić, tak, jestem Pusia. No, no. A więc proszę zadecydujcie o y, jak ma nazywać się mój kocurek. Y, mam nadzieję, że y, wszystko już powiedziałam i nie powiedziałam, ponieważ moje pieski są rasy American Eskimo. Mm, kupiłam je w hodowli. Pierwszą Śnieżkę kupiłam y, i potem y, no, y, był pewien y, tata chciał drugie, y, ja chciałam i mój tata i w ogóle cała rodzina chciała mieć drugiego psa. Y, a skoro w naszej, w, w, koło naszej okolicy był tej samej rasy pies, y, no po prostu powstał Skubuś. Y, mój Skubi i y, też był niedawno miot. Y, cztery, cztery pieski, trzy chłopaki, jedna dziewczynka, ale już jej nie ma. Mam nadzieję, że dobrze y, będzie się im wiodło. A więc y, dziękuję za oglądanie mojego filmiku. Y, w następnym odcinku zajmiemy się papugami i zobaczycie, co do nich mam, jak, y, jak właśnie, y, jak się z nimi bawię, jak z nimi postępuję, jak ich nauczyć siadać na palec. No właśnie coś takiego podstawowego i potem powiem wam o historii moich papużek. A więc dziękuję za oglądanie mojego filmu i pa pa! Na razie!